Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że wszystko Was w porządku. A dzisiaj vlog. Wiem, że takie vlogi lubicie i to będzie vlog taki z kilku dni. Ja już wróciłam na Podlasie, ale pokażę Wam pobyt w Warszawie, pokażę Wam mieszkanie córki, tak jak Wam obiecałam. Byłam też u fryzjera, mam kilka nowości, a o psie też powiem, bo tak naprawdę został z nami. Więc jeżeli taki film Was interesuje, to bardzo gorąco zapraszam do oglądania dalej.
Pokażę nam, Wam naszego bohatera. Niestety nie obyło się bez operacji, dlatego że piesio wygryzł sobie, słuchajcie, to co się już zagoiło. To była masakra, ja nie spałam całą noc i doszliśmy z mężem do wniosku, że nie, nie ma co. Nie będziemy jego męczyć, siebie męczyć i po prostu psychicznie się wykańczać z jego powodu, dlatego że no niestety to jest zwierzę, to jest też istota, która czuje, którego boli i tutaj ma kikucik zawiązany plastrem. Za dwa dni mamy mu zmienić opatrunek, dostaliśmy antybiotyk i y, tabletki przeciwbólowe specjalne, nie wolno dawać apapu. A ja głupia, słuchajcie, tego nie wiedziałam, na szczęście mu się nic nie stało. Broń Boże, pamiętajcie o tym, żeby psom nie dawać ani apapu, ani ibupromu, bo to są leki dla ludzi. Psy mają inny metabolizm i niestety często się zdarza, że po takich tabletkach psy po prostu zdychają. Natomiast on jest młody, sobie poradził, nic mu się nie stało, je, pije, wszystko jest w porządku. Dzisiaj była operacja. Na pewno ten vlog będzie później, dlatego też to, co Wam teraz pokazuję, już będzie nieaktualne. Pewnie już nasz piesio trafi do swojego pana, który obiecał, że go weźmie. Mamy taką nadzieję. No jak nie weźmie, to ja go też nie oddam. Nie mam, nie, nie wiem, co zrobię, słuchajcie. Będę szukała mu domu, na pewno nie oddam go do schroniska, bo nie po to jechaliśmy z nim piętnaście kilometrów do weterynarza, żeby teraz go oddać. Słuchajcie, tak pięknie siedział w samochodzie, że nie macie pojęcia. Ja jestem po prostu w szoku, bo miałam dwa pieski, znaczy miałam tę, która zdechła i teraz drugą i żadna z nich nie była idealna, jeżeli chodzi o jazdę samochodem. No Natomiast on jechał pięknie mimo bólu, który, który przeżywał i tego cierpienia. On naprawdę pięknie, pięknie się zachowywał. No to jest, ja jestem w ogóle zakochana w tym psie. To jest pies, słuchajcie, marzenie. I teraz z tym ogonkiem krótkim <laughs> wygląda naprawdę jak taki rasowy pies myśliwski. Na razie musi nosić kołnierz, bo niestety boimy się i pan weterynarz powiedział, że może sobie to rozdrapać, może to z powrotem pociągnąć, dlatego że to swędzi, boli. Mimo leków przeciwbólowych, które dzisiaj dostał, to jednak próbuje sobie ten ogon tam, wiecie, naruszyć. O, zobaczcie, on w ten sposób chce ten ogon sobie tam rozwiązać, ale niestety mu się to nie uda. W tym kołnierzu je, pije, wszystko jest w porządku. Nasza psinka dostała pomoc i ja jestem szczęśliwa. Bo najbardziej, słuchajcie, nie mogłam patrzeć na ten ogon. Tam kość taka wystawała i, i myślę, że za długo z tym czekaliśmy. Łudziliśmy się, że to się samo zagoi, ale niestety nie dało rady.
I teraz już będzie lepiej. Z każdym dniem piesek będzie zdrowiał i będzie pięknym, kochanym pieseczkiem. My go nazwaliśmy Rokuś. Rokuś! Rokuś! A gdzie jest piękny pies? Gdzie jest piękny piesek? Gdzie? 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 Daliśmy radę. Brawo my. Dzisiaj w mojej kuchni królują wiśnie. Zrobiłam ciasto z Lidlomixem, ciasto drożdżowe. I tutaj będą na to tak wiśnie, potem kruszonka. Kruszonka już się zrobiła, zaraz Wam pokażę całość. Oczywiście nie mogło się obyć bez dżemów wiśniowych. Ja zrobiłam galaretkę i powiem Wam szczerze, że zrobiłam to inaczej. W taki sposób podała mi sąsiadka. Ona po prostu zagotowuje wiśnie w całości, bez drylowania. Potem te wiśnie przeciera przez sito. Ja tak zrobiłam, że przetarłam to przez sito, zostały mi pestki i tam niewielkie, wiecie, tam ilości tych skórek. Dodałam żelfix i żelatynę. On jeszcze jest rzadki, ale jak postoi dłużej i jak wstawicie do lodówki, to po prostu lepiej się zsiada. I w ten sposób zrobiłam dziesięć słoiczków, bardzo szybko mi to poszło, więc jeżeli nie lubicie drylować wiśni, to ten sposób Wam polecam. Czyli ciasto będzie za chwilę. Tutaj się gotuje zupa. Ja pamiętam tę zupę z dzieciństwa. Moja mama często dla mnie i dla siostry robiła taki właśnie wiśniak, to tak się mówiło, z makaronem, z własnoręcznie robionym makaronem przez moją mamę. No ja nie będę własnoręcznie robiła, niestety. Nie mam czasu i, i wiecie, już ochoty na takie lepienie. Kiedyś się bawiłam w lepienie makaronu, może jeszcze powrócę do tego, bo jest naprawdę bardzo smaczny, ale dam taki ze sklepu. I mój mąż też lubi taką zupę, więc zjemy. Do tego będą naleśniki z twarogiem i jagodami. Oczywiście do ciasta wiśnie są wydrylowane, no bo nie mogło być inaczej. Za chwilę kładę, pokażę Wam, jak on będzie wyglądał. Wyrósł mi niesamowicie. Ja mam za małą blachę do tego przepisu, który tutaj mam. On trochę wychodzi ponad, ale jest przepyszny, uwierzcie mi, pycha. Tak się prezentuje gotowe ciasto, pod spodem są wiśnie i na to kruszonka. Piekarnik nastawiłam sto sześćdziesiąt stopni góra-dół i będę piekła czterdzieści pięć minut. A Majusia tak sobie wypoczywa z jedną nogą zwieszoną z parapetu i patroluje z domku. Majduś, Majdek, Majta, cześć. Ciasto upieczone, wyrosło mi tak trochę ponad, bo ta blacha jest za mała. Ja mam taką szklaną, ale ten przepis chyba jest na większą i troszeczkę mi się dzisiaj zapadło, nie wiem dlaczego, ale mam nadzieję, że będzie pyszne, aby tylko nie było z zakalcem, bo coś wyszło mi delikatnie przylekkie, chociaż robię zawsze tak samo. Mam nadzieję, że będzie smakowało. Dopiero wyjęłam z piekarnika. A teraz zabieram się za naleśniki z twarogiem i z jagodami. Naleśniki z jagodami i z twarogiem. W środku twaróg też z jagodami i na wierzchu jagody z cukrem i ze śmietaną. Mam nadzieję, że będą dobre. Zaraz będziemy konsumować.
Przepiękna panorama, widok na Stadion Narodowy z Mostu Świętokrzyskiego. Przyznam szczerze, że przejeżdżałam tędy, ale na nogach jeszcze tutaj nie byłam. Nie spacerowałam tędy. Także dla mnie to też jest taka nowość. Przepięknie, słuchajcie, gorąco. Ludzi sporo, ale też nie jest, nie, nie ma jakichś takich wielkich tłumów. Także można sobie pochodzić.
Pokażę Wam szybko, co kupiłam w T K Maxie. Dla koleżanki na imieniny kupiłam taki żel i balsam w takim biało-czarnym kolorze. Ona ma łazienkę właśnie w takich bielach i czerniach i myślę, że będzie jej to fajnie pasowało. Poza tym to wygląda bardzo elegancko. Ten akurat to jest White Nectarine i Pearl. Do tego jeszcze świeca, bardzo ładnie pachnie, nazywa się Lawa, z taką elegancką zakrętką. Natomiast dla siebie, ponieważ mam imieniny, kupiłam puder, miniaturkę, ten Make Up For Ever H D. To jest opakowanie od tego pudru. Ten pudr jest malutki, bo to tylko cztery gramy, ale wystarczy, dlatego że ja mam <laughs> sporo tych pudrów i wolę mieć mniejsze opakowanie, tak żeby szybciej zużyć. On jest biały, ale podobno jest bardzo fajny, bluruje, więc mam nadzieję, że się u mnie sprawdzi. Oczywiście opinią o tym pudrze podzielę się z Wami na moim kanale. Pokażę Wam trochę to mieszkanie, że tylko ściemnie. Tutaj jest salon, wyjście na taras, kuchnia. Tylko trochę mnie wkurza, że okna są białe. Tu jest wyjście na, drugie wyjście na y, korytarz. Tu jest łazienka i mały pokoik.
Sypialnia. Także takie, powiem Wam, jak weszłam, to mi się malutkie wydaje to mieszkanko. No i trochę mnie wkurza, że są białe okna, bo myśleliśmy, że będą inne, no ale niestety są białe. Także tak, jak się tutaj patrzę, słuchajcie, jak weszłam, to mi się wydawało, wydaje takie malutkie to mieszkanie, a tu jest czterdzieści sześć metrów. Tylko że wszystkie ścianki takie te działowe wchodzą w metry i to się, wiecie, tak wszystko zmniejsza. Także tyle Wam na razie mogę pokazać, ale jesteśmy bardzo zadowoleni, bo nie ma żadnych niedoróbek, nie ma żadnych, nie było żadnych problemów, nic tam, jakichś zadrapań, kontakty są, co jesteśmy zdziwieni, bo ja myślałam, że to będzie bez, bez gniazdek. A tu jest jakby z salonu jeszcze jedno wejście do kuchni, czyli kuchnia ma dwa wejścia. Tu jest taka ścianka, nie, córka nie chce tego rozwalać, to zostawić, tu będzie miała telewizor, także jakoś tam sobie, wiecie, to wszystko po, porozstawia. O, i tak to się, słuchajcie, prezentuje. Zacznę od pokazania Wam torebki, którą dostałam od koleżanki Majusia Tupie, to więc przepraszam, <laughs> jeżeli będziecie słyszały tupanie mojej Majki. Chociaż Wam to nie przeszkadza, z tego co wiem. To jest taka torebka, którą kupiła mi moja koleżanka w Solarze, w sklepie Solar. Bardzo fajna, listonoszka, kilkukolorowa. Nie mam takiego koloru. To jest taki khaki. Tu jest jasny beż i czarny. W niej są dwie przegródki i tu jest jeszcze taka kieszonka. Bardzo mi się ta torebka podoba. Ten już Wam pokazywałam, ten kupiłam sobie sama. To jest puder marki Make Up For Ever. Mam go dzisiaj na swojej twarzy, ale o tym pudrze jeszcze Wam powiem w innym filmie. Na razie muszę go poużywać, potestować, żeby mogła powiedzieć, czy u mnie się sprawdza. Te kosmetyki kupiłam w Hebe w Wa- w Warszawie, ponieważ skończył mi się płyn micelarny Eveline, postanowiłam przetestować inny i na półce stał w promocji, bo teraz jest promocja w Hebe, więc możecie sobie zajrzeć, bardzo duże promocje. Kupiłam dwie rzeczy, tutaj kolejna i to jest płyn micelarny Bielendy Botanic Formula, dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego, płyn konopie plus szafran, oczyszcza, odświeża, nawilża. Użyłam go raz i powiem tak, ja płynu micelarnego nie używam jako pierwszego kroku, w każdym razie jako taki kolejny krok fajnie się sprawdza. Raz, że kosmetyk naturalny, a dwa, jest bardzo nawilżający. Więc jeżeli macie suche skóry, to polecam, chociaż on jest do wszystkich rodzajów skór. Kolejną rzeczą, którą kupiłam też w Hebe na promocji za dwadzieścia dwa złote, ten podkład kosztuje trzydzieści sześć. Jest to podkład marki Bell Hypoallergenic, o tym podkładzie słyszałam. Zresztą chciałam sobie coś kupić marki Bell, a tu w pobliskim miasteczku w szafie Rossmanna nie ma marki Bell. Marka Bell jest też w Hebe i teraz są właśnie też promocje na te kosmetyki. To jest podkład Lift Complex Makeup. Ja go wzięłam w kolorze zero jeden Ivory, takim najjaśniejszym i on ma bardzo ładny odcień, bo ten drugi z kolei był żółty.
A ja nie lubię takich żółtych podkładów. Ja mam jasną karnację, więc on mi pasuje, natomiast wy musi, musiałobyście sobie dopasować. Na razie też nie powiem nim, o nim jeszcze zbyt dużo, bo nałożyłam go dzisiaj pierwszy raz i pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Natomiast wiecie, podkład trzeba przetestować, żeby powiedzieć, czy on się fajnie utrzymuje w ciągu dnia, czy się nie ciastkuje, czy nic się z nim nie dzieje. Pewnie zrobię jeszcze jakiś makijaż z nim na moim kanale, więc będziecie mogły sobie sprawdzić i myślę, że on będzie dobry dla skór suchych. Także tego typu kosmetyk też trafił ostatnio w moje ręce. A tutaj oczywiście takie nowości, <laughs> które też chciałam przetestować ze sklepu La Rose i tutaj mam maskę Alkemię. Te kosmetyki tak różnie mi się sprawdzają, jeżeli chodzi o tę markę. Natomiast dużo słyszałam pozytywnych opinii na temat właśnie tej maseczki. Jak kupowałam tę, tę inną taką też maskę złuszczającą, to tej akurat nie było, a teraz była, więc kupiłam, bo wiecie, te kosmetyki raz są, a raz ich nie ma. Oczywiście macie kod zniżkowy do sklepu La Rose, więc możecie z niego skorzystać. Wszystko macie w opisie pod filmem, więc sobie zajrzyjcie. Do zamówienia, słuchajcie, dostałam, tego to nie kupiłam, to już przyznam szczerze, maskę Biofermenta. To jest maska marki Efiore, to jest marka naturalna i to jest maska taka żelowa. I powiem szczerze, tak sceptycznie do niej podeszłam, myślę sobie, czy ja wiem, ona jest droga, bo ona kosztuje sto siedemdziesiąt pięć złotych, natomiast użyłam jej i muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajna. Ale to też na razie nie powiem Wam zbyt dużo, jeszcze, jeszcze o niej będę mówiła. Zamówiłam sobie też krem, krem z filtrem, chociaż nie wiem, czy, czy, czy dobrze zamówiłam. Na razie wzięłam ten, to jest S P F pięćdziesiąt, bo skończył mi się taki też marki Cosrx ze śluzem ślimaka, wzięłam z aloesem. Jak na razie jest fajny. Mam też taką mgiełkę, ja dużo tych mgiełek używam, to jest mgiełka i nie, z tej marki chyba jeszcze nic nie miałam, też koreańska, Elizavecca ona się nazywa. I to jest mgiełka taka z peptydami. Ym, oni mają dosyć fajne kosmetyki, czytałam o tej marce, że jest to dosyć popularna marka w Korei i, i dużo osób właśnie kupuje te kosmetyki, że są fajne, więc postanowiłam przetestować. No i nareszcie dorwałam, bo chciałam kupić wcześniej, już mi się dawno skończyły te płatki. Płatki tej marki Alaxo, te, o których Wam mówiłam. Tylko jeszcze jedną rzecz Wam powiem o tych płatkach. Ja wcześniej tego nie zauważyłam, nie wiem, czy ta, ta formuła tych płatków się zmieniła. One są, zwróćcie uwagę, ja nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne w kamerze, z jednej strony bardziej gładkie, o tak Wam pokażę, natomiast z tej strony, jak patrzymy, są takie kratkowane. I to jest chropowata warstwa, czyli one nie są z dwóch stron jednakowe, czyli jeżeli macie bardziej wrażliwe skóry, to możecie używać tej warstwy delikatniejszej. A jeżeli macie skóry takie bardziej mieszane, tłuste, chcecie trochę zetrzeć ten, ten warstwę rogową, to można skorzystać z tej warstwy takiej bardziej chropowatej. To jest bardzo fajna rzecz, słuchajcie. One kosztują siedemnaście chyba dziewięćdziesiąt i ich jest tu sporo, to jest dwieście dwadzieścia dwie sztuki. Ja te płatki Wam polecam, bo są super jak dla mnie.
I zamknięcie takie fajne. No i tych płatków jest sporo. I co jeszcze? No właśnie, to dopiero teraz zauważyłam. I dzisiaj sobie właśnie zmywałam zarówno tą stroną delikatniejszą, jak i tą mocniejszą. Ja mam skórę mieszaną, więc obydwie warstwy mi się przydadzą. Jeżeli chodzi o rośliny, to już, słuchajcie, pozbyłam się części surfinii. Zobaczcie, jak jaśmin mi rośnie, niesamowicie. I ten wiciokrzew, słuchajcie, nie rósł nam w ogóle. Przesadziliśmy go dosłownie o dwadzieścia centymetrów, bo tak mi polecił pan, taki w takim sklepie ogrodniczym, że trzeba go przesadzić. I zaczął rosnąć. Nie wiem, co tam się dzieje w tym miejscu, bo i róża nam nie rosła, a ta róża, słuchajcie, która tu rosła, pokażę wam, jak nam odbiła. Ja ją już jakby na zatracenie dałam. Tak ją wkopaliśmy, że może w razie czego i ona po prostu... Ta róża rośnie, a nic z niej nie było. Pamiętacie, ja wam pokazywałam, że nie chce mi rosnąć, jeżeli oglądacie moje vlogi. Tu ją wsadziliśmy koło truskawek, koło takiej palety z truskawkami i ona rośnie. Ja ją przesadzę później, zobaczcie, odbiła. Po prostu to miejsce jest jakieś felerne. Ten wiciokrzew posadziliśmy w tym samym miejscu, co ta róża, bo myśleliśmy, że to jest wina róży, a okazało się, że to wina chyba miejsca, bo ten wiciokrzew w innym miejscu, dosłownie widziałyście dwadzieścia centymetrów dalej, zaczął rosnąć. A tutaj miskanty, one są już takie wielkie, zobaczcie. Brzozy też pięknie nam rosną. No, tu jest non-stop koszone i non-stop jest ta trawa wysoka, dlatego że w tym roku jest bardziej mokro i to wszystko rośnie jak szalone. Więc wygląda to trochę zarośnięte, natomiast mąż niedawno to wszystko kosił. Rokuś u nas został, pan go nie wziął. Jak pojechaliśmy do Warszawy, to niestety został pod opieką i pod tą opieką, no niczyja wina. Rozwalił sobie łapkę tylną. Ja mu tam psikam w tej chwili, ona już jest yy, yy, w miarę zagojona. Była taka spuchnięta, że wczoraj jak przyjechaliśmy, to się przeraziłam. Zaraz może wyjdzie, to wam pokażę. Także na razie u nas jest, ogon się zagoił. Jeszcze ma na sobie ten kołnierz, dlatego że teraz yy, z kolei nie chcę, żeby gryzł yy, tę łapę. Także na razie musi być tak jak jest. A tu jest Rokuś, zobaczcie, Rokuś wyszedł. Idziemy na spacerek. Na razie jeszcze nie zdejmuję mu tego yy, abażura, jak my to nazywaliśmy. Yy, no niestety, jeszcze ta łapka się teraz goi, bo już jest dużo lepiej, dlatego że mu popryskałam tym takim specjalnym yy, lekarstwem, które miałam na ogon. Łapa była spuchnięta, w tej chwili już jest łapka ładna, ale on jeszcze na tej łapce nie chodzi, bo jeszcze go troszeczkę boli. Ja mam prośbę, jeżeli któraś z Was chciałaby takiego pieska, to byłabym, byłabym zobowiązana, może macie swoje domy, może, nie wiem, chciałybyście go przygarnąć. Na razie go mamy, nigdzie go nie oddajemy, ale wiecie, znacie moją sytuację, ja tu nie mieszkam na stałe, mam małe mieszkanie w Warszawie, no i nie wiem, co dalej będzie.
Na razie się wszyscy nim opiekujemy tutaj, cała rodzina, więc mam nadzieję, że, że znajdziemy dla niego domek. Pozbyłam się już tych surfinii, zostawiłam tylko tę wiszącą, bo ona jeszcze ładnie wygląda. Natomiast tamte były już takie brzydkie, a w Warszawie kupiłam jeszcze rudbekię. I zaraz je posadzimy, bo tutaj przy płocie z przodu będę miała jeszcze taki kącik z kwiatami. Żurawka, kupię jeszcze takie ze trzy mniejsze. Dalej mamy rododendron, on od, mam nadzieję nam ładnie tutaj odrośnie. Hortensja, która z tyłu nie chciała rosnąć. Lawenda, ten krzew nie pamiętam jak się nazywa, on będzie taki czerwoniutki. Irysy, które nam też nie, nie, nie zakwitły w tym roku. I te dwa jakieś takie małe krzaczki. A, i to jest eukaliptus, ten, który wam pokazywałam i tutaj go wsadziliśmy, on już sporo podrósł. Wysypaliśmy takimi zrębkami kolorowymi. I tu jeszcze będziemy dosadzać, także mam nadzieję, że coś fajnego z tego wyjdzie. I tutaj mąż mi zrobił takie dwa poziomy, położył taką belkę i jest troszeczkę wyżej, zobaczcie tam, i a tutaj niżej. Dzisiaj na obiad u nas placki z cukinii. Znalazłam przepis na YouTubie, za chwilę Wam powiem, jak będę je przygotowywać. W taki sposób jeszcze tych placków nie robiłam, a tutaj mam gulasz z indyka. Z tym, że ten gulasz zrobiłam trochę inaczej, dlatego że pokroiłam w mięso w takie grubsze kawałki. Ono tak fajnie się podpiekło, jest takie soczyste. Natomiast jeżeli chodzi o placki, to tak. Oczywiście cukinia, dwie, ja miałam dwie cukinie i tam w przepisie też były dwie. Ścieramy na grubych oczkach, myjemy, ścieramy razem ze skórą. Ja to zrobiłam w Lidlomixie. Potem ją solimy i po piętnastu minutach odcedzamy, tak żeby ta cała woda, która się tutaj w tej cukinii znajduje, spłynęła. Do tego robimy ciasto. Dwa jajka, trzy łyżki mąki pszennej, jedna łyżka jogurtu i to wszystko zacieramy. Do tego jeszcze dodajemy szczypiorek i koperek. Ja miałam taki drobny szczypior i to wszystko mieszamy. Sól, pieprz i, przepraszam, jeszcze ząbek czosnku, zapomniałam o tym powiedzieć, przetarty przez praskę. I to razem mieszamy i smażymy placuszki. Zaraz zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Tak się prezentują placki z sosem. Ja dodałam jeszcze łyżkę mąki ziemniaczanej i troszeczkę jeszcze pszennej, dlatego że mi się rozwalały. Nie wiem, według tego przepisu trochę nie za bardzo mi się piekły. Ja zawsze dodawałam mąkę ziemniaczaną do placków z cukinii i wszystko super mi się trzymało, więc jeżeli będzie się Wam rozwalać, to dodajcie trochę mąki ziemniaczanej. Ale placuszki są pycha, bo już próbowałam.
Powiem Wam jeszcze o takiej bardzo ważnej rzeczy. Zostałam poproszona o um, udostępnienie linku do um, strony takiej organizacji, która zajmuje się opieką nad osobami uzależnionymi od narkotyków. Oni teraz borykają się z wieloma problemami. Słuchajcie, nie stać ich na wiele rzeczy. Powiem szczerze, że tak średnio chcę takie rzeczy udostępniać, dlatego że wiecie, potem ktoś powie, że ja z tego mam może jakąś korzyść, że ja tutaj, nie wiem, dla siebie chcę coś z tego uszczknąć. Nie, absolutnie. Ja po prostu biłam się z myślami, ale doszłam do wniosku, że powinnam o takich rzeczach powiedzieć. Jeżeli macie ochotę wpłacić jakąś niewielką kwotę na cel bardzo szczytny, to ja Wam podam ten link w opisie pod filmem. Przeczytacie sobie i zadecydujecie, czy chcecie pomóc osobom uzależnionym. I to już wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmie. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. E, oczywiście zapraszam też do obserwacji mojego Instagrama Hanella T V dwa tysiące osiemnaście, a ja już się z Wami żegnam cieplutko. Do następnego filmu. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa.